Cześć, nazywam się Klaudia Dudek i witam Was na moim kanale w drugim odcinku 24 godziny z KD.
I don't wanna be cruel, but here's the thing. What you thought we had never lasted. It was good at first, but eventually.
Coś w tym jest, ranisz siebie.
Cześć. Jest Klaudia? Mógłbyś mi ją poprosić? Troszeczkę nam się śpieszy, bo pędzimy na koncert. Cześć. Witaj, Klaudusia. Słuchaj.
Co tam, co Cię sprowadza?
No tak jak się umawialiśmy, robimy renowację naszej buni, tak? Tapicerki skórzanej. Klaudia nie mogła być dzisiaj z nami, bo już się szykuje na koncert, wyjeżdżamy do Hanoweru. Także zostawiam Ci bunię na cały weekend. Dbaj o nią i do zobaczenia po weekendzie. Dziękuję.
Nienawiści powiedz to. Silny bądź, dobrem walcz ze złem.
Dzisiaj zajmuję się renowacją tapicerki skórzanej w starej buni. Bunia jest to BMW serii 5. Nasi bohaterowie są strasznie przywiązani do tego auta, ponieważ przejechali nią tysiące kilometrów na koncerty, na drogi koncertowe, więc chcę ich serce uradować i zrobić coś pożytecznego.
Zaprotestuj, wyrzuć z siebie całą złość. Instynktownie budzisz w sobie fobię. Wróg jest w tobie, a ty cały płoniesz nim. Nie, wyrzuć go na bruk, zapomnij złość. W tobie jest każdego dnia. Nie, nienawiści powiedz to. Silny bądź, dobrem walcz ze złem.
Fotel został zabezpieczony, wydmuchany. Przeszłam do procesu oczyszczania skóry przed malowaniem. Do tego potrzebny mi był preparat z ColourLocka Strong Cleaner do mocno zabrudzonych skór. Fotel jest bardzo mocno zabrudzony, więc działam. Zrobiłam 50 po to, żeby zrobić zdjęcie i pokazać klientowi, jak jego fotele wyglądały. Także czekamy, zobaczycie, jakie efekty będą.
Nie siej pogardy, nie rób już zamętu. Dobrem buduj, dobrem walcz o każdy dzień. Nie, Wyrzuć go na bruk, zapomnij złość. W tobie jest każdego dnia nie. Nienawiści powiedz stop. Silny bądź, dobrem walcz ze złem.
Firma ColourLock jest sponsorem mojego drugiego odcinka na kanale. Tak naprawdę jest to firma bliska mojemu sercu, bo pierwsze moje kroki stawiane w autodetailingu to tak naprawdę można powiedzieć, że to były stawiane kroki przy nich. Pierwsze moje takie papierkowe szkolenie to było szkolenie z renowacji tapicerki skórzanej na bazie ich produktów. Firma ColourLock istnieje na rynku od 2007 roku i do tej pory mnie mega pozytywnie zaskakują, bo cały czas się rozwijają, nie stoją w miejscu. I dodatkowo co, dbają o swoich klientów, dbają o partnerów, mam kontakt z ich pracownikami, dbają też o swoich pracowników, także wielkie chapeau bas, serducho dla nich, bo jesteście przecudowni.
Tobie jest każdego dnia nie. Nienawiści powiedz stop. Silny bądź, dobrem walcz ze złem.
Rozpuszczalnik GLD, jest to mocny rozpuszczalnik, potrzebny bardzo przy oczyszczaniu powierzchni przed malowaniem. Ta powierzchnia powinna się tak mocno kleić po tym rozpuszczalniku. Jeśli usłyszycie coś takiego, że te rękawiczki Wam się kleją, jest to takie mokre, przylepne, to znaczy, że bardzo dobrze żeście tą powierzchnię oczyścili i ona generalnie bardzo dobrze zwiąże nam z farbą, czyli o to, o co chodzi.
Dobrem buduj, dobrem walcz o każdy dzień. Nie, wyrzuć go na bruk, zapomnij.
Mam tylko 24 godziny na pomalowanie całego wnętrza, a generalnie jestem w czarnej dziurze. Super.
Nienawiści powiedz stop. Silny bądź, dobrem walcz ze złem. Powiedz, czemu wciąż przed dobrem wzbraniasz się? Gniew zatruwa cię jak jad. Nienawiścią Przestań wreszcie karmić się.
Proces gąbkowania fotela jest potrzebny po to, żeby farba podana z pistoletu nie robiła nam jednej wielkiej skorupy, bo jeśli będziemy malować cały czas z pistoletu, to nam się to będzie warstwić. Więc gąbka i farba, gąbkujemy powierzchnię delikatnie, cienko i tak, żeby wszystkie te brudne pory, które są, nam farba, zobaczcie, żeby nam to farba wszystko fajnie pokryła.
Nienawiści powiedz to. Silny bądź, dobrem walcz ze złem.
Przystępuję do mieszania farb. Farby oczywiście firmy ColourLock. Dobieranie koloru pod tapicerkę skórzaną jest to bardzo ważna rzecz. Oczywiście są firmy, do których możecie to wysłać i oni Wam dobiorą oryginalny kolor, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Ja wychodzę z założenia, żeby mieszać, mieszać, stracić kupę czasu, ale się czegoś nauczyć, bo nauka to potęgi klucz, także doświadczenie, precyzja i później profesja, działamy samemu.
Nie siej pogardy, nie rób już zamętu. Dobrem buduj, dobrem walcz o każdy dzień. Nie, wyrzuć go na wrót, zapomnij złość. W tobie jest każdego dnia. Nie, nienawiści powiedz to. Silny bądź, dobrem walcz ze złem. Powiedz, czemu wciąż przed dobrem wzbraniasz się?
Cześć, witajcie w niedzielę, jest godzina, już Wam mówię, dokładnie 7:50, ja dalej pracuję. Wczoraj pomalowałam kanapę, fotel i boczek jeden od strony kierowcy. Dzisiaj mi zostaje drugi boczek od strony pasażera i fotel od pasażera. Generalnie pracy co niemiara. Niestety tak to jest, jeśli trzeba malować całe wnętrze. Ale co ja chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam tak tylko na marginesie powiedzieć, co to jest firma ColourLock. Firma ColourLock jest to firma, która ma preparaty do czyszczenia, konserwacji oraz renowacji tapicerki skórzanej, więc są to preparaty jak najbardziej profesjonalne, z jak najwyższej półki. Jeśli będziecie szukać podobnych firm, to generalnie nie polecam. Miałam styczność z jedną z firm, nie będę mówiła tutaj jaka ta firma, ale nic specjalnego.
Także jeśli jesteście z mojej branży, to tylko ColourLock, a jeśli ogląda mnie ktoś, kto się na tym nie zna i chciałby coś spróbować samemu, to jak najbardziej też polecam firmę ColourLock, bo mają dużo zestawów takich do szybkich napraw dla ludzi amatorów. Także zamówcie, sprawdźcie i dajcie znać, czy na pewno wszystko się udało.
Budzisz w sobie gniew, złem otaczasz cały świat. Myśląc, że komuś zrobisz tym na złość. Coś w tym jest, ranisz siebie,
Muszę nagrać twoją reakcję.
Dzień dobry, dzień dobry.
A jest i nasza
Hej!
Witamy.
Klaudia.
Jak się udało? Jak droga? Jak koncert?
Super, bardzo dobrze. Wszyscy zadowoleni. Chyba otworzyliśmy sobie drogę na zachodnią stronę granicy, także jesteśmy
Ale
Super, bardzo się cieszę.
zadowoleni.
uwielbiamy tak mocno.
Super, bardzo się cieszę.
Atmosfera była dobra.
Ja pracowałam całą sobotę, całą niedzielę, starałam się jak mogłam. Także zostawiam teraz samochód w Waszych rękach, oglądajcie i szczera odpowiedź, szczera opinia.
Oczywiście.
Jak Wam się podoba?
Jak ostatnio.
I żeby nie było, to jest na żywo.
Jak ostatnio.
Ja mam ciarki.
<laughs> On już i tak nie mógł doczekać, to ty pierwszy.
Proszę.
Klaudia siada z tamtej strony, zawsze chodź, ja ciebie wprowadzę jako pasażerkę.
O kurde, taki gentleman.
Kurde.
To czekaj, ja to muszę nagrać, bo to się może nie powtórzyć.
Tak.
Dobrze, dobrze, niech mój mąż ogląda też. <laughs>
Czekajcie, ja sobie tutaj ładnie... O, dobra.
Słuchajcie, dzisiaj rządzą telefony, musi być transmisja na żywo.
Musi być oczywiście.
Proszę bardzo. Jak się pani podoba?
No, lala, aż się teraz będę bała wsiadać w tych moich czarnych spodniach.
No pięknie. Ja idę ze swojej strony.
Tak, kierowca jest najważniejszy, bo był najbardziej zajechany.
Tak, zajechany. Już muszę powiedzieć jedną ważną rzecz, że do tej pięknej teraz tapicerki muszę kupić nowe chodniczki.
A.
Trzeba było mówić, to byśmy załatwili od razu.
<laughs> O,
<laughs> Widzisz? Na przyszłość. No pięknie.
no.
Teraz możemy ruszać w podróż.
Oj, będzie jeszcze nam służyło to na koncerty.
Tak, i mówię, teraz mi nie pasuje moje wykładzinki, które poprawimy i będzie pięknie.
Ale jest sztos!
Ach.
Sztos! Boże, jak nowe. Przepraszam.
Słuchajcie, szkoda, że kończy się sezon koncertowy, ale zacznie się jesienny, także trasa klubowa i będziemy śmigać.
Ale będzie trasa klubowa.
Każdego dnia budzisz w sobie gniew, złem otaczasz cały świat. Myśląc, że komuś zrobisz tym na Złość. Coś w tym jest.
Dobiegł ku końcowi drugi odcinek, 24 godziny z KD. Jak mogliście zauważyć, właściciele auta są mega zadowoleni. Także wszystko poszło po mojej myśli, choć nie ukrywam, że te 24 godziny to tak naprawdę jest trochę dla mnie taka poprzeczka, bo w te 24 godziny coś się da zrobić, a czegoś się nie da zrobić, ale jak to mówię, kto jak nie ja. Więc komentujcie, lajkujcie, łapka w górę albo łapka w dół, w zależności czy Wam się podoba czy nie, i zapraszam do trzeciego odcinka.
No to co, pięknie dziękujemy. Jest cudownie, czyściutko, ładniutko, że już nie będziemy wozić gratów.
Dziękujemy.
Tylko siebie.
Okej, pa!
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.
Pa!
Dziękujemy.
Dobrem wzbraniasz się, nie zatruwa cię jak jad. Nienawiścią przestań wreszcie karmić się. Zaprotestuj, wyrzuć z siebie całą złość. Instynktownie budzisz w sobie fobię. Wróg jest w tobie.